No i tu mamy dalię po przymrozku. Nieźle dostały tym przymrozkiem, także dzisiaj je ścinamy i będziemy wykopywać.
No i tak wyglądają dalie po przycięciu, tak? Czyli przycięcie to jest pierwszy etap przygotowania do zimowania. O, tak wyglądają przycięte dalie. Zobaczcie, tutaj grubosz się wysiał, chyba sam, gdzieś listek wypadł. Wczoraj był -3 mróz i w ogóle na nim widzę wrażenia to nie zrobiło. No i tutaj mamy przycięte dalie. No i mamy bulwy już wykopane, obtrzepane z grubsza z ziemi. Tak to wygląda. Jak widzicie, tych kartofli porosło bardzo dużo. Także jest tego naprawdę dużo tutaj do wykopywania. I tak wygląda kolejny etap, czyli wykopaliśmy, obtrzepaliśmy z ziemi. No i tak to wygląda. Trochę rzeczywiście jak takie ziemniaki. No i teraz to włożymy w pojemnik i przysypiemy w tym pojemniku. Ja to przysypuję zwykłym piaskiem, takim żółtym. No i to sobie czeka w chłodnym miejscu w garażu do wiosny. No i dalie mamy załadowane do pojemnika. Teraz tylko je zasypać piaskiem i mogą sobie zimować. Pokażę Wam jeszcze, jak brugmansje zimują. Normalnie jajca jak nie wiem co, bo stoją sobie tu i tylko kwiat puściła. Zobaczcie, to drugie tak samo. No, muszą czekać do wiosny. No, już dalie są przysypane piaseczkiem, takim, no nie mokrym, tylko takim sypkim. No i tak przygotowane. Tam w wiaderku mam inny gatunek, takie mniejsze, a tutaj te wszystkie, które miałem czerwone, gdzieniegdzie różowa też się trafiła. A to sobie zimują tutaj razem. No i byle do marca. Marzec, kwiecień. Jak już mrozów nie będzie, będziemy mogli wysadzać. No i zrobimy jeszcze taką dogryweczkę małą. Tutaj zimują sobie kanny jeszcze. To jest kanna od Piotra z kanału Kanna w Ogrodzie. Tutaj mam pomarańczową kannę. Tutaj mam żółtą.
Też od Piotra. No i tu mam moją czerwoną. Nie wiem, co to za gatunek, ale będę sobie sprawdzał w przyszłym roku po kolorze liści, bo tamta pierwsza, którą dostałem od Piotra Prezydent, też jest czerwona, tylko że ma inne liście. No i tutaj sobie imbirek w piasku zimuje. No. To żegnam się. Na razie, trzymajcie się. Cześć.